Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Witchaven 2 Blood Vengeance. Ja jestem Yuno i tak, pierwsze co, męczymy się z mapą. Co by tu jeszcze, panowie, co by tu jeszcze zwiedzić w jakże tych pięknych miejscach. Zaraz, że ja właśnie... No dobra, nazbierałam wszelkie te klucze w poprzednim odcinku i wypadałoby chyba jakoś ogarnąć. Jakoś dziwnie się gra, na moment przycięła. Ogarnąć, do czego w ogóle te klucze mi niby miały służyć. Pamiętam, że gdzieś było jakieś przejście, w ogóle... Przeciwnicy? Dużo jest strasznie. Pamiętam, że wcześniej w ogóle byłam już w miejscu, gdzie trzeba było umieścić pentagram. Tylko że wtedy to go jeszcze nie miałam, a teraz ją przecież ostatnio znalazłam, prawda? I tak, tu już byłam. Ale właśnie coś mi się kojarzy, że byłam. A w tej części chyba nie byłam. Powiedziałabym, że to wygląda jak toaleta, ale nie. Jest to jakieś inne pomieszczenie, również bardzo funkcjonalne z tego co widzę, ale jednak nie do końca tego typu. Dobra, znowu wróciłam tu mniej więcej do punktu wyjścia. I mam tak, teraz nowym punktem orientacyjnym powiedzmy, niechaj będzie sala tronowa. I tam ktoś mi krąży, więc tak, no jak tutaj jest to... I tak, tu jest jakiś jegomość. To to by przydało się prawdopodobnie otworzyć. O! Dobra, otworzyłam je i mamy pierścień. Tylko że to, nie wiem. Nie, tu jest wejście do wieży. Tajne przejście to jedno, no właśnie, tylko że...
No dobra, to takie coś, ale jak ja mogłabym się dostać do tego pomieszczenia, że tak powiem, zabucowanego z tym rycerzem jednym? No, to nie powinno być aż tak jakieś skomplikowane, ale jednak, jak widzicie, jest. No bo przecież to wygląda mi, że to gdzieś już tam jest. Chodź tu, łuczniku. A, sprytny jest. No, dobra, tak. No właśnie, to jest dość irytujące, że ja nie mam pojęcia, jak ja mam się do niego dostać. No bo co, to nie jest żadne te... Czy ja tutaj byłam? Wow! Odkryłam jakieś pomieszczenie. Coś mi się, patrzę, nie zgadzało w ilości murków i... Zaskoczenie! No właśnie, tutaj... A, kolejny łucznik. No ejże! <laughs> Wredny jakiś. Jest i... To jest to miejsce. Jest i pentagram, znaczy odpowiednie miejsce. I pytanie... Nie, chyba walka z nimi nie będzie miała większego sensu. A może? A co tam? Honorowo postępujemy i walczymy. Tak, ucieczka jest zła. No ale z tym wszystkim, a jeszcze w sumie tego też z chęcią dotłukę. Teraz, czy tu jest coś ciekawego? Raczej tak mi nie wygląda. No to cóż, przed tym miejscem chyba warto zapisać. I ruszamy teraz. O kuźwa. Tak, czyli zdecydowanie coś mi się w tym łbie poprzewracało. Jakoś byłam pewna, że pentagram był w tamtej przestrzeni na środku mapy i jakoś mi się pomyliło, że to było tam, a tutaj miejsce docelowe. No ale dobra, skoro już mamy pentagram, wiemy, gdzie go trzeba Zasadzić, to lecimy, tylko no <laughs> teraz będziemy szukać przez pół odcinka odpowiedniego miejsca, nie? Nie, no nie będzie aż tak źle. Dlatego, że już w miarę udaje mi się kojarzyć to wszystko, a poza tym akurat w tym poziomie łatwo jest trafić gdzie trzeba. Czyli dokładniej tutaj, no właśnie, ruszamy. Ojej, brzydko. Dobra, no i już mając miejsce, że tak powiem, z zapisem. O, jasne, że atakują! Dlaczego mieliby tego nie czynić? No tak, urodzili się w końcu pewnie w tym celu, by mnie zabić. A my jesteśmy w jaskini, jaskini, jaskini. Z wodą i przeciwnikami. Zobaczcie, że ich to kurczę nic, ani lawa, ani woda nie zmęczy. Nie, tam jest wodospad. Ja nie chcę zlecieć na dół bez możliwości prawdopodobnie powrotu. Najpierw z chęcią wszystko tu przeszukam. Oho, jest jakiś byczek gotowy do zabicia. No i muszę przyznać, że woda po tej całej lawie to takie wow, w miarę miłe odmiany, w miarę bla, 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 bla. <laughs> Mój polski być kiepski. To w miarę miła odmiana. Tylko zaraz, ja zmieniam broń zamiast zaklęcie. Kurczę, chciałam zupełnie nie to. Chciałam użyć no właśnie to zaklęcie, żeby cokolwiek widzieć, a już na pewno żebyście to wy cokolwiek widzieli, bo zdaję sobie sprawę, że oglądam. Dobra, jestem. Coś mnie wywaliło na moment z gry, stąd ta dziwna przerwa, ale dobra, już jesteśmy gdzie trzeba i właśnie tak jak mówiłam, no jednak i tak na niskim poziomie są te odcinki, które sobie tak nagrywam z gier retro, powiedzmy, vintage, ze starych gier, że po prostu no chociaż fajnie byłoby, gdybyście mogli cokolwiek widzieć. Ojej.
A wy co? Wy tacy niby piekielni ogniowi, a się w baseniku tu pluskacie, co? Nie za dobrze wam? Mamy ank. Tylko co mi po anku? A, dobra, jest klucz. Czarny klucz. Jeszcze nie jestem pewna, do czego on jest. Ale tu próbuję się rozeznać w sytuacji. Zaraz to było to. No a tutaj obszar niezbadany, jakby nie patrzeć. Przepaść? Nie no, tutaj pewnie trzeba by troszeczkę polatać, co? To może najpierw zapiszę, a wybiorę czar latania. Dobra, więc tak, mapę wyłączam. Dobra, wygląda to mi przerażająco bardzo. Dobra, no staram się trochę jakimiś kręciołami tu. Jest, jest, jest. Powiedzmy, tu zakończymy latanie. I gdzie mnie tu wymiotło? Trochę nie wiem. Ale zaraz zobaczymy to. Jestem... No tu jakoś. Dobra. Cieszę się w sumie, że podjęłam taki krok w miarę bezpieczny. O, tu mogą przejść nawet. To miłe ze strony gry. Dziwne, nie? Takie wrota leciutko otwarte. Jak on tu się porusza? Dobra, no właśnie, że to jest już skomplikowana sprawa, gdy chodzi o poruszanie się po wszystkich grotach. No, mnie się bardzo podobają. Nie ukrywam. Tylko co my tu mamy? Jakieś dziwne pomieszczenie. I właśnie, co w tym dziwnym pomieszczeniu mogłoby być? Czuję, że po prostu jeszcze jednego z kluczy potrzebnych nie znalazłam. Ale to nic. Przechodzimy tu. Oho, kolejny jakiś tunel. Ała. Co znowu? No nie, schodki, schodki. No, ja schodom nie ufam coraz bardziej, bo w momencie, gdy w Witchavenie widoczność jest taka ograniczona, oho, na dół wyszłam. Dziwne to troszeczkę.
Mogę zejść jeszcze niżej i tu jest jakiś, aha, piekielnik. Super. Dawaj nerkę, czy co tam z ciebie wypada? O, to już mam. Dobra, tu jeszcze jest kolejny, fajnie. A masz, a masz, a masz. I ja się znowu gubię, czy tu byłam, czy nie. No, są przeciwnicy, więc można by obstawiać, że w zasadzie nie byłam. Ojej, strasznie ich tu dużo. W sumie, ja nie tutaj powiem, to jakieś szaleństwo po prostu. Adekwatna nazwa jest tego poziomu. A masz, a masz, a masz. Dobra, żebym ja się w żadną pułapkę jeszcze nie władowała. Mamy kolejny klucz. I mamy łuk, ale łuk to nie jest broń, którą ja tu chcę miotać na nich. Nie, jesteście za nędzni wszyscy na łuk. A masz, a masz, a masz, i ty, i ty. Jej, aż zachrypłam znowu przez nich. Znaczy tam przez nich, jak przez nich, no, zachrypłam po prostu. Nie wiem, co mi się tak chrypnąć w Witchavenie zdarza dziwacznie. I powinnam chyba, no, na mapie zrobić małe rozeznanie, gdzie ja niby jestem. Tu jest teleport. Ale są też miejsca niezbadane. Jej, ale się mnie wystraszył. Kolejny. Właśnie. Że ja lubię mieć na wszystko w miarę dobre rozeznanie. A ten skąd się nagle pojawił? Znaczy no, lubię chociaż mniej więcej się orientować, gdzie ja jestem. Oho. A już zaczynam tracić kontrolę nad tym. Dobra, tu byłam. To jest właśnie dość chaotyczne i naplątane. Teraz tak, jestem tu. Tu. Tam mnie chyba nie było. Ale najpierw może powinnam zbadać ten teleport. Co? Ojej! A ciebie co? Z teleportów wywiało? Super. Normalnie transportuję ich tu wszystkich jak, nie wiem, Dorotkę do krainy Oz. A masz, a masz. Ty też, ty też. Czy tam będzie można jakoś fajnie po ludzku wrócić?
Dobra, najpierw to zapis. Dobra, to teleportnie nas. O kuźwa. Taka niespodzianka, no tak, że teraz teleporcik nas do kolejnego zabiera, super. O cholera, już atak od razu. Dobra, trzeba, ała, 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 jakoś szybko to i w miarę fajnie ogarnąć. Dobra, ale zatrucie to zatrucie, więc pierwsze co trzeba się wyleczyć. I jesteśmy w kolejnym poziomie, w którym jest jakaś czarna woda, nietoperze i rycerze. Tryb, tryb, tryb. No mroczny rycerz to z was żaden. Szargacie tylko rycerskie Batmana imię. Swoją drogą trylogię tę właśnie od Mrocznego Rycerza Batmana bardzo lubię, aczkolwiek samego Batmana jako postać jakoś tak no nie przemawia do mnie. Ja moje serce oddałam Jokerowi i koniec, kropka. To jest po prostu coś, ktoś. No a Grondoval tutaj Witchaven, nowy superbohater też już, no co jest, nie, <laughs> ten nie może sobie z beczką poradzić. Rozumiem, rozumiem, każdy ma gorsze dni. W sumie superbohaterowie także prawdopodobnie, ale zależy mi na rozwaleniu tych beczek. Nie wiem, jakoś tak się uwzięłam. A, dają mi miksturkę na ogień. W momencie, gdy poziomy iście wodne się zaczęły. Dla jakichś wodników, niewodników. Swoją drogą, no właśnie, że ciekawa rzecz, że wodnik od razu woda i pomyślałam sobie o znakach zodiaku i o tym, że ludzie często patrząc tylko na swój znak zodiaku, próbują wierzyć w horoskopy z gazet i takie tam, a tak naprawdę powinno się zawsze brać pod uwagę nie tylko swój żywioł znak jeden, a też... Dobra, stop, nie, ja nie gadam na inne tematy, bo patrzę, to jest za dużo przeciwników, a pomieszczenia robią się za ciasne. I zaraz jeszcze wpadnę w głupią pułapkę albo w ogóle, nie wiem, wrąbię się w coś, w sytuację bez wyjścia. Tam jakby mi coś mignęło.
A, przeciwnik zabity, tylko że już tutaj. Nie wiem, czy jest sens. No rany. Nie no, niby nic nie widzę, ale to tylko beczki jakieś. Dobra, stąd przyszłam. Czy tu coś jest? Tak nie bardzo, ale coś jest. Wow, tutaj dużo cosiów. I najlepiej byłoby tak. Zrobić sobie światełko. I teraz, a macie. No właśnie, teraz to możemy pogaduchy takie prowadzić, co moi drodzy? A no właśnie, już jak wiem, co mnie tu mniej więcej czeka. No i też teraz to ja zaczynam głupoty robić, bo walczą dość ogniową bronią. To znaczy ona miota mi fajne tu płomyki. A w sumie oni w wodzie mogliby się ugasić. Dobra, zobaczmy. O, ciekawe, że to nie była taka skrzynka podchwytliwa, wybuchająca na przykład. Dobra, są tu jakieś wrota. Potrzebujemy czarnego klucza. Ej, zobaczcie, jakie to jest fajne, ten młot kowala. To zaraz w ogóle jeszcze jakiegoś tora, nie tora spotkamy. Ojej, albo rogatą dżdżownicę piekielną. W sumie cóż, w mitologii którejś było, że obol dla Charona, a tutaj może troszeczkę na przykład... O nie, o nie, coś się tam dzieje. Zamiast obolu dla Charona, to może trochę ziemi do spulchniania dla dżdżownicy. To dziwnie wyszło. Mamy tak, tutaj potrzebujemy czarnego klucza. Tam mi się całe pomieszczenie niefajnie zamknęło. Niedobrze. Ale to tak, to możemy zerknąć w takim razie, co jest tu. No właśnie, bo jeszcze tego miejsca w takim razie nie obeszłam dokładnie. I... Oho. Tutaj też coś jest. No to są już naprawdę pomieszczenia zawiłe bardzo. I teraz może by się przydało też parę beczek rozwalić. Tak wiecie, żeby tradycji stało się zadość. No co jest? W sumie w nich w większości to i niewiele co jest, ale czasem jakieś drobne rzeczy się trafiają i wtedy warto chyba je mieć. Dobra, zabijmy go. Bez zbroi, ale silny jest.
Ejku, dużo, dużo, dużo przeciwników. No i tak jak mówiłam, dwójka się tym już charakteryzuje. Nie wiem, dlaczego to tak zostało rozwiązane. Wow. Czy ktoś na przykład narzekał na jakieś istotne braki? O, mamy Hero Time. Na jakieś istotne braki w poprzedniej części, czy jak to było? Nie wiem, au. Jeszcze to. Dobra, tu mamy przejście, nie wiadomo gdzie. Tylko, oho, tylko żeby właśnie ono nie było zbyt zadane. Ja nie lubię w pułapki jakieś głupie wpadać, a często mi się to niestety zdarza. Widzę za to róg, klucz, ankh. Ojej, tu jest strasznie dużo różności. I tutaj jeszcze takie coś. Chodź. No, ten za mną przybiegł jakimś sposobem. Nie, no to już szaleństwo istne. Dobra. Nie mogę rogów zdobyć. A, miałeś, chamie, złoty róg. I sobie na niego popatrzyłeś, Grondoval, i nawet nie wziąłeś, co? Dobra, tutaj nie wiem, czy... O, udało mi się doskoczyć, gdzie chciałam, cudem chyba. O, rany. My zrobimy troszeczkę inaczej, bo bym chciała tam jakoś dolecieć. No, gdzie jest latanie? Nie mogę znaleźć latania. Jest. Nie, tu jest róg. A, dobra. Teraz tak, tak, tak. Skrzyneczka. I zabijmy jak najszybciej, żeby już mieć to z głowy. A, to jest to samo miejsce przejście. Mamy klucz i wydaje mi się, że to będzie odpowiedni moment na koniec odcinka. Tylko może jeszcze zobaczymy, co jest za witrażami. Ach, spojrzenie na niebiosa. Ciemno-niebieskie, bardzo ładne zresztą. Witraże też podopracowywane. No podoba mi się to wszystko. Z tym, że i tak odcinek, przykro mi, dobiega właśnie końca, tylko jak to na mapie jeszcze wygląda, zobaczę sobie tak. No właśnie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Trzymajcie się, cześć!